Siemanko, to ja, Nikomonika33, oj, pizappl, a to będzie serwer mc-sg.eu. Może słyszeliście o nim, ale nie wiem. I to będzie mój pierwszy odcinek. Poopowiadam wam o moim kanale. Oczywiście to jest kanał taki, żebyście popatrzyli, jak ja failuję i różne rzeczy, jak gram w Minecrafta i w różne gry. Może jeśli chcecie serię, może Battlefield 3, Battlefield Play for Free, no to może zagram z kolegą, jeśli będę mógł. A może chcecie zagrać też w jakąś inną, nie wiem, w Battlefield Heroes. Nie wiem, możecie sobie wejść, pooglądać i zaproponować mi. Oczywiście to będzie, no, jak mówiłem, poopowiadam o moim kanale. To będzie taki kanał zwykły, będę kręcić czasami z moim kolegą, czasami sam, tak jak teraz. No i chyba tyle. Ups, to jest jakiś gościu. Myślę, że do te. Może mnie trochę popcha do tam. Ja wiem, gdzie są skrzynia tutaj. Chyba nawet każdy wie. I wiecie, co zrobię z nim. Dobra. Moi koledzy przed chwilą umarli. Chyba wbili na ten zombiaki. Dobra, wbiję tu. No zombie. No. Myślałem już, że ktoś wziął. Ten gościu chyba chciał mnie gonić. Co był, ale nie wiem, czy tu jest, czy nie.
<laughs> Najgorszym problemem to jest to, nam się wygenerowało, że sam nagrywam, to jest mój pierwszy odcinek, to się stresuję. Jest. Okej. Mój kolega też będzie nagrywać ze mną czasami, na przykład może będzie nagrywać SG ze mną później. Coś takiego. Podam link do jego kanału. I myślę, że będzie wam się fajnie oglądało tą serię moją. Nie no, serię nie! SG. Oczywiście. 7 graczy zostało. Czy tam 6, bo oni liczą ze mną. Na innych serwerach mnie zbanowali, bo reklamowałem serwer. I chyba tyle. Ciekawe, czy spadnę? Nie. O, tam też się spróbuję przedostać. Jeżeli tam ktoś nie przyszedł. Chyba już przyszedł. Chwila, chyba coś tu jest. A nie. <laughs> Sorry, że taka cisza. Wiecie, nie ma tu ludzi. Tam jest jakiś gościu. Ups. Jeżeli ty, gościu, to oglądasz, to pożegnaj się ze swoim życiem na tym SG. O, to jest Adek, on ma chyba GM-a, bo jest VIP-em. Widziałem chyba. Dobra, zostawmy go w spokoju. Raczej się nie pożegnał. Myślę, że wygram to SG. Ale jeśli ktoś będzie mieć Dex miecz czy żelazny, no to kit. To kaput. Przegram. A, zapomniałem, że nie da się niszczyć.
Nie wiem tak dokładnie, czy byście chcieli tą serię z moim kolegą w Battlefield Play for Free, czy coś takiego. Ale chciałbym wam zaproponować, wiecie, żebyście zobaczyli, czy to jest fajne, czy nie. Teraz trzeba... Nie, tutaj. Sam sobie i na górę. Czekaj. Tutaj. What? O, tutaj. Speed mi już szaleje. Pewnie pusta. Myślałem, że już mi stnie nagranie, ale nie. Adek. <laughs> Wejdzie do pustego statku. O. Ups. O co ja to? Żegnaj, o co chodzi. Jeżeli to oglądałeś. Pewnie zaraz powiecie, jaki ja jestem bezczelny, ty jesteś chamem. Pizza.pl. Ale mus to mus. O, calineczka umarła. Oni tam będą się bić. Jeśli on tam w ogóle poszedł. Chyba tak. To ich może zajdę. O nie! Już po mnie! Sojusz? Sojusz? Aaa! Help! Jeżeli to oglądasz, misiak, jesteś chamem. Jaki? Pode mną. <laughs> I tak. O, sojusz, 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 sojusz. Pewnie zaraz zacznie mnie bić. Chodź, chodź tam. Chodź, sojusz. No i od bitwy do przyjaźni.
Będzie mieć mało serduszka, będzie z kimś walczyć, to go zabiję. Będę mieć wtedy żelazny miecz. No i idzie. Nawet mi nie da żadnych itemów. Zaraz spłonie. Zaraz spróbuję swoić, a nie da się. Aaaa! <laughs> Już się boisz mi się, tak? No nie! Dobra, to ja się z wami żegnam. Jestem pizappl, a to był odcinek SG. Myślę, że wam się podobało. Podam IP w opisie. I subskrybujcie, komentujcie. Łapkę w górę. Podam akurat mojego kolegi Tiwka w opisie ten kanał. I to by było wszystko o moim kanale. Co tam mówiłem, może jeszcze będzie tylko to. To żegnam się, łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie. To pa pa.